Siemaneczko, ja jestem Risset, a to jest y, odcineczek pierwszy, sprawdzanie map do L S A piętnaście. A dzisiaj pomoże mi pozwiedzać te mapy i sprawdzić X zero cinco X D.
Siemanko, siemanko.
No to pierwsza mapa, jaką sprawdzimy do L S A piętnaście.
To Agropomorze V cztery cztery kropka pięć chyba.
No właśnie. <laughs>
<laughs>
No. To co, najpierw sprawdzimy farmę, a potem się przejedziemy pick-upami i pojedziemy, <laughs> pojedziemy zobaczyć, gdzie można kiszonkę oddać.
Aha, tak.
<laughs>
To tak, to jest pierwszy garaż.
Tak, normalnie tu się normalnie wchodzi, otwiera drzwi, yy, tak w ogóle.
Chodź to. Aha.
I tu jest sklep niby.
No tu jest akurat, co można kupować tutaj.
O, te drzwi jakieś głupie są.
Tutaj drzwi otwierasz wszystkie za pomocą Mapper Triggera.
Dobra, to otwieraj pierwszy. Od razu na początek mamy case'a, tego najlepszego.
E, no. E, Case I H Axial Flow dziewięć dwa trzy zero. To oczywiście też można otwierać.
O, tutaj też otwieranie takie specjalne, superowe jak w straży pożarnej.
<laughs> No, coś w tym stylu.
I co my tu mamy, Łukaszu, kurde? Powiedz nam wszystko.
E, ładowarka Liebherra. Oczywiście, no, do, do paleciaka i do bel.
I dodatki. <laughs> Okej, myślę, że ten garaż...
Tu oczywiście też można otwierać te wszystkie pierdoły. A tak, e, tutaj mamy garaż.
Wiesz, tam mnie nie ma. <laughs>
Chodź tu.
No idę, idę. A w garażu co mamy?
Szybciej. E, w garażu możemy wysypywać um, ziarna.
Czarne ziarna.
Tu chyba rzepak, tu chyba kukurydza, tutaj jęczmień, to będzie pszenica.
Żółte. A tu bardziej żółte. No właśnie. Idźmy dalej do garażu.
A tutaj co mamy? Jeszcze tutaj jest jakieś wejście.
A, tutaj możesz sobie otworzyć.
Tutaj mamy nic. <laughs>
<laughs> Dobra, to chodź tędy.
Nie no, chodźmy tutaj.
Bardzo fajna droga. Polecam. Dobra, garaż kolejny, niczym się nie różniący od tego z boku.
No. Nie, różni się. To jest puste.
Otwieramy. O, to sklep jest. <laughs> Dobra.
On jest pusty.
<laughs> Otwieranie tradycyjne.
<laughs> Dobra, to tu mamy garaż pusty.
Tutaj mamy budkę.
No, tutaj możemy chyba wysypywać, sprawdzę.
No co tutaj mamy?
Tak, tu nie możemy wysypywać nic, bo nie, nie widzę tu triggera.
Tu pisze tak. Lekkomyślność, brak czujności, poszukiwania przepisów pożarowych.
No.
E, to nieważne.
<laughs>
I tutaj mamy silosy, jest ich chyba sześć, jak się nie mylę, czy osiem.
Osiem.
Tutaj możemy zatankować samochód, traktor i w ogóle.
E, nazwa. No, stacja po prostu.
Tutaj też można wejść, czy nie?
No nie.
Tu akurat nie, tutaj jakaś trapa jest.
E, tutaj nie ma triggerów.
Tu oczywiście macie przyczepkę, która stoi od kilka lat.
E, tutaj mamy na start jeszcze Karchera. Chodź, wykąpię cię.
Dobra, pokaż.
Już to zrobiłem. <laughs> O, tu jest oczywiście brama otwierana, taka pierwsza wyjazdowa, właściwie druga, bo tam jedną ominęliśmy, ale też czego.
A tutaj mamy składowisko śmieci.
Dobra, to przejdźmy dalej. Tu oczywiście możemy syp-, tu można sypywać e, e, do silosów e, ziarna, oczywiście.
Dobra, o tym się w razie czego. Uwaga. Wszystkie rodzaje ziaren.
No, no oprócz buraków, ziemniaków.
Mhm. Tam gdzieś chyba w innym miejscu.
A tu co mamy?
Tu mamy jakieś wiaty też.
Tutaj, no, tu jeszcze ziemniaki, tu możemy wysypywać ziemniaki.
W tym budynku naprzeciwko mnie.
No, kurwa, co to tak? Dalej szóstkę.
Szóstkę na dusi?
Podnosiłeś?
No nic się nie dzieje.
No to chodź.
Dobra, sprawdźcie sobie sami. O kurde, jaki speed!
<laughs>
Jak go wyłączyć, kurde? Ty, weź. Dobra, jak tu wyłączyć tego speeda?
Dobra, nie da się.
Się nie da.
Dobra, chodź to. To e, na początek cztery szklarnie. Nie, nie. <laughs> Kurwa, zawiesiłem się.
Nie no, ten speed jest jakiś beznadziejny w ogóle, kurde.
Nie, trzy szklarnie mamy. Na początek. Dobre jest.
No. Tepnę się do maszyny, która jest też na początku.
No.
Druga maszyna to jest też case tutaj. Mamy też Deutscha. Do kiszonki. Case'a też mamy, tego większego. Tego też widzieliście, tego.
Chodź tutaj się tepnij do mnie.
Czekaj, bo tu kurde.
Mieliśmy po kolei wszystko widać. <laughs>
Głupi speed, beznadziejny w ogóle, kurde.
Dobry jest.
Jak go wyłączyć?
To tak, kolejny garaż.
Pytam.
Na zero na coś, będzie wolniej.
No.
Eee, tutaj mamy kultywator.
Taki specjalny do średnich maszyn. <laughs>
No. Tu chyba o tym karcherze rozmawiałem. To jest... Nie, to jest drugi karcher. To mamy drugi karcher.
No jakby...
Tam to się skończyło.
Tamto... <laughs>
<laughs> Nie no.
No jakby woda się skończyła, masz rację.
Eee, tutaj mamy siewniki do zbóż, buraków i kukurydzy.
To chyba właśnie do buraków. Tu mamy nasiona, które są już oryginalnie już.
Tutaj, pe tutaj pewnie będzie to... A, tu są nawozy.
No, nawozy.
To oczywiście mamy big bagi, chociaż nie wiem, czy da się podnieść, ale to big bagi.
A co to jest? Chyba paliwo.
E, to.
Nie wiem, tutaj aktualnie nic działa, bo tu raczej triggera nie ma.
Dobra.
Znaczy paliwa to też nie jest. Znaczy może coś być, podobno taki skin.
Jeszcze jedna uwaga, że trzeba trochę poczekać, aż urosną plony, bo...
To żeby czasami ropa. To by wapno, wapno oczywiście mamy tutaj.
Bo na początku jest strasznie
Ciemno. <laughs> A tutaj mamy pusto.
pusty garaż.
Chyba że tu jest jakiś trigger. To można wysypać coś.
No tu mamy, kurczę, do belek. Można od razu je tu chyba sprzedać chyba, albo coś.
Tu tak, to jest trigger. Tu można chyba buraki wysypać.
Gdzie? Tu?
Tutaj chyba jest skup belek, to można poznać.
Chyba byliśmy, ale szybko chodziłem. <laughs> Szklarnie.
Ej, ej, no tak, tak. Trzy szklarnie są. E, chodź tutaj.
Czekaj, gdzie ty jesteś? No tutaj. Dobra.
Oczywiście skup belek mamy.
Mówiłem, mówiłem.
Tak? <laughs>
<laughs> Ta, przyszłem!
E, no, co tu jeszcze zostało?
No nic nie zostało, już możemy chyba jechać.
Zobaczmy, może coś ominęliśmy, myślę, że coś ominęliśmy.
Nie no, wszystko chyba. Wszystkie garaże i w ogóle, kurde.
To to takie pierdolę dla ozdoby są. A to co, kurwa? Kaplica, kurna. <laughs> Zabawnie.
A co my tutaj mamy? No tu jakieś składowisko, jakiś kurde cegieł. <laughs>
No znowu. <clears throat> Dobra, chodź ze mną.
No to chodź, jedziemy.
Lecimy dalej.
Bo tu już chyba wszystko co było.
No, to teraz oczywiście pojedziemy sobie e, kupionymi pick-upami.
Naszymi super samochodami w ogóle ekstra. Ty wybrałeś niebieski. <laughs>
Dobra, to jedziemy.
No dobra, prowadź, bo ty więcej tu grasz na tej mapie, otwieraj, kurde. <laughs>
Kurwa, to się tak długo otwiera, że... No tak, oczywiście tu mamy pole z pszenicą na lewo. Nawet bardzo spore, można sobie zobaczyć na dziewięć. Pokaż tam.
No jest pszenicą, ale oczywiście włączyłem chudy, więc nie zobaczymy.
<laughs>
<laughs> Dobra, dawaj w lewo.
No, to pojedziemy w lewo, obnażymy to trochę. Po prawej również pszenica.
Po prawo mamy chyba coś tam.
Pszenica również jest. E, kawałek dalej już widać w oddali rzepak.
No, jeszcze nie dorósł.
No to nic nie urosło jeszcze. <laughs> No, po lewej stronie oczywiście e, nie całe pole buraków.
No właśnie.
Mm, to lecimy. Oczywiście ładny klimacik tutaj.
No lecimy. Tu kolejny rzepak. Czy to ten tamten?
Nie. Nie, to ten sam. <laughs>
<laughs> Dobra, to jedźmy.
Oczywiście wodę, tu mam łąkę.
Wow, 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 wow. Co za samochody?
Mam łąkę oczywiście, to akurat nie pojedziemy, nie opłaca się. <laughs>
Dlaczego?
No po co nakręcać? Tam już więcej nic nie ma, tam już jest koniec mapy.
Mm, tutaj jest łąka.
O kurde!
O, mówił Łukasz właśnie. A teraz jedziemy na... Na Kurwino.
Um,
<laughs>
No a teraz trochę pookrążamy sobie to pole.
Trochę długa trasa, ale spokojnie. Szybko obejdziemy to. Sarny oczywiście na drodze tu występują. Żeby każdy uważał na to, jak tu jedzie.
Mhm. I tak jeszcze jedną sprawę, że piszcie w komentarzu, jaką kolejną mapę mamy sprawdzić.
Czy się już wiem, jaka kolejna mapa będzie.
Jaką?
Łysa Polana oczywiście.
A, no, to jest ta polana. Pozdrawiam oczywiście Stop Team, który może, może będzie to oglądał, ale to wrzucę to.
Może.
Eee, wyślę turbo.
Okej. No co tak wolno jedziesz, kurde?
Czekam za tobą.
No tu mamy też rzepaczek.
A tu, tu na lewo kolejny rzepak mamy, największe pole to jest. Możecie również na dziewięć zobaczyć, a oczywiście Risset tego nie pokaże, bo to jest leń śmierdzący.
No gdzie? Mam włączone.
Aha.
Dobra, jedź dalej. W ogóle droga się dłuży.
<laughs>
I co, w prawo czy w lewo? W lewo.
No lewo, już prawie jest koniec mapy.
Na ściana.
E, to tak, teraz... O kurde!
No tak, w krzaki oczywiście w róg. <laughs> Porobię.
<laughs> O, wyjechałem. O kurde!
Wow, wow, oj. Ojej. Pokażę, jak w środku jest tego pick-upa.
To tak jeszcze...
Normalnie radio, C D i D V D.
Akurat teraz chyba po drodze nawet e, będzie chyba skup, co to jest, widzimy.
Zaraz się okaże, czy jest skup, czy nie.
Nie, jest po drodze będzie akurat, będziemy okrążać. Chociaż jeszcze, jeszcze pojedziemy na lewo, skończymy, bo tam jest jeszcze jedno pole, a w sumie ono jest pszenicą, więc może na koniec tam pojedziemy.
Mhm.
Pierw pojedziemy na skup.
Okej.
Trochę sobie pojedziemy tym. No, może nie lepiej, że czekaj, może z, e, ten, na szybkie bieganie może pojedziemy. Bo szybciej będzie.
Dobra, jedź.
<laughs>
<laughs> Drogi nikt nie widział.
Taki biorę szybkie bieganie.
No weź zaczekaj.
No dawaj, choć szybkie bieganie.
No bo jak ty mówisz wcześniej, to ja jeszcze nie nadążę.
E, to tak. E, oczywiście. E, prędkość mniej niż pięćdziesiąt.
Yy, pre-, prędko. <laughs> Oczywiście, że jadę szybciej.
<laughs> E, tu mamy pole z kukurydzą.
A co my tu mamy po lewej stronie? To kukurydza?
Tutaj gdzie ja chodzę oczywiście.
Nie wiedział.
Tutaj mamy ulicę. No i lecimy prosto na skup.
Jak widzicie, jak będziecie kosić tę kukurydzę, będzie strasznie daleko na ten skup i w ogóle na biogazownię. Chociaż też tam dojedziemy.
Och, jak ty się grzebiesz, kurde.
O, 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 ja to pokazuję, jak ja tu driftuję po drodze.
Widzę właśnie, jak ten kółeczko robisz.
Spokojnie, spokojnie. Już tam widzę coś w oddali.
O, widzę, że czekasz na mnie. Bardzo się cieszę.
Oczywiście mamy wjazd na pole z kukurydzą.
Mm, jest jeszcze jeden z drugiej strony.
Eee...
Przecież <laughs> przejazd kolejowy, pociąg tu nigdy nie przejedzie chyba.
No tak. Tak, przejedzie, chodź. Eee, poczekaj tu. Ej, chodź. Kurde, zaczep.
Przejedzie?
Poczekaj chwilę. Zobaczymy się tu.
Ty, no chyba go nie puścisz zaraz jakoś tak dziwnie.
Czekaj chwilę. Bo nie wiem, czy to się tu, tutaj da puścić, ale wiem, że się dało.
No nie wiem, idę tam do siebie, zobaczę.
Poczekaj tam.
To czyli to jest skup.
No, tu jest skup kolejowy. Chociaż możesz tu przejść, chociaż nie da się tutaj, bo to nie ta wersja. <laughs>
<laughs>
Oczywiście możemy buraki sprzedawać.
Niech stoi.
Oczywiście też chyba skup jest.
No, tych burz, tych różnych, kurde.
Tutaj mamy budkę telefoniczną, infolinia tak zwana.
Zawsze przyjmą. Spróbuj zadzwonić do mnie. <laughs>
No. <laughs> Oczywiście.
O kurde, otwieraj! Muszę skakać, kurde. Przepraszam pana.
Dobra.
<laughs> Co pan tu, kurde, kombinujesz pan?
<laughs> Nie, dobra, chodź, lecimy. Chodź do speeda.
Speeda, naciskam T zero, nie ma tego speeda.
Na sześć na coś.
A, <laughs> od razu lepiej.
<laughs> Tutaj mamy łąkę oczywiście.
Tu niebezpieczne drogi są, kurde.
Kurwa, gdzie ty jesteś?
Na tych niebezpiecznych drogach.
Chodź tutaj, tu łąka ominąłeś. O, no tu mamy łąkę.
Łąka! Łąki nikt nie widział.
<clears throat> Tu mamy jęczmień.
Bo zwolnimy trochę tempa.
Tylko nie w tym kierunku chyba poszłeś.
Tu chyba mam buraki.
Nie, to są ziemniaki. <laughs>
Chyba.
Duże ziemniaki, mówię.
No zobaczymy, jak rośnie.
Ja to wiem. E, dobra, za mną chodź.
Co tu pisze? Agropomorze, Dianko, grupa. I tu doszliście do tego całego miasta już.
No, no to jeszcze tutaj pokażemy, się wrócimy trochę.
Słonkowo.
Tutaj oczywiście pole z pszenicą.
Jeszcze muszę powiedzieć, że ludzie w tym Słonkowie są naprawdę dziwni, bo napisali na znaku debile.
No, chodź tutaj do mnie.
Idę, idę.
No, weź użyj tego speeda.
Fajna droga, pamiętam jak my tutaj jechaliśmy, kurde, tymi tirami.
No, tu mamy pszenicę oczywiście. Kolejne pole. No to teraz lecimy na ostatnie pole chyba.
Wow, wow, wow. Dla mnie to za szybko jest.
Tu oczywiście mamy wapno. Patrz tutaj. Kurna.
Chwila. Ja idę po ludzku. Co my tutaj mamy?
Dobrze wróciłeś, to...
Boisko sportowe, rekreacyjne, kurde.
To jest boisko.
Zarąbiste. No.
No, nie zwróciłem. Aha, bo tam jest taka wieś jeszcze tutaj. Tak, tutaj jest jeszcze wieś.
Jakieś tam bloki, kurde.
Możemy pograć w nogę. Gdzieś to tutaj zależy.
<laughs> O, jakieś gacie. Co my tu jeszcze mamy?
<laughs>
Co oni tu zrobili, kurde, jakieś drewniane domki, nie wiadomo po co.
O, majteczki, kropeczki. <laughs>
Łohohoho.
No dobra, to chodź, lecimy, nie?
Tu mamy bloki. No jeszcze chyba będziemy musieli zwiedzić biogazownię, co?
No. No to oczywiście jeszcze pytanie, oczywiście biogazownia oczywiście z pastwiskiem dla krów.
No dobra. Idziemy jak padaka.
Eee, to tu jest oczywiście jeszcze wapno po drodze.
No.
Pokaż to to. Dobra, to oczywiście mamy bloki w oddali widać.
O, kurde.
No.
Zwalniam tempo, idę normalnie tam.
Eee, tutaj mamy drogę do pól.
Właśnie, i teraz idziemy do biogazowni.
To oczywiście pole z jęczmieniem, tak jak już wcześniej wspomniałem. No i doszliśmy do biogazowni.
Idziemy, nie? No, ty doszłeś, ja jeszcze nie doszłem.
Oczywiście możemy dojść do tej biogazowni, to możemy trochę tempo zwolnić.
Chwila. Pokażę, jak dojechać do tej biogazowni, kurde. Najprostsza droga. Jechać asfaltowo.
Mhm.
I chyba mi się wydaje, że to jest ostatnie takie miejsce, gdzie...
No, ostatnie, tak, dobrze mówisz.
Ciekawe. Oczywiście jak będziecie kosić kiszonkę, to nie zmieści wam się do tych całych silosów.
Zmieści się.
Mieści się?
Chyba, chyba że opryskacie, to, to, to jest inna.
Aha.
Ale to przejdźmy od tej strony, że tak po kolei.
No dobra.
No tak, tu mamy oczywiście, to jest to biogazownia, cztery silosy po pięćset ton.
Zgodnie z kartkami zegara. No właśnie.
<clears throat> Oczywiście one są puste, jak widać.
Na biogazowni macie jeszcze sprzęty, które możecie użyć.
Tutaj oczywiście można sprzedawać z tej strony tą kiszonkę. Chodź tutaj pokażesz to.
Poczekaj, pokazuję sprzęty, które mogą się przydać do sianokosów. To jakaś beczka, do czegoś tam jest. Kosiarki i...
Do gnoju.
Jakieś tam roztrzasarki, <laughs> coś takiego.
O.
Mamy jeszcze na biogazowni krowy.
Zgrabiarki. Do obora, można tu ścielić się da, z tego co wiem.
Wszystkie kurde chyba były biogenicznie robione, bo takie same.
To oczywiście są te żywe już.
Ty, krowy to ja nie kupywałem.
Te zwykłe. Nie, no w chyba jest dwieście krów.
Widzicie, nawet nie musicie wydawać na krowy. O, jeszcze wam się obróci krowa, o.
Nie, dwieście czterdzieści krów jest, teraz sprawdziłem.
No właśnie.
To oczywiście mamy e, trzy płyty granowe.
Kur chyba nie ma, nie? Kupionych od razu.
Nie.
Aha.
O, kurde, bo na tej mapie nie ma.
Aha, no i, no i dobrze. <laughs> Tylko jajka rozwalają.
E, tutaj oczywiście mamy taki silos zrobiony specjalnie dla krów. To możemy, no, możemy, no to jest taki mniejszy, chyba dwieście pięćdziesiąt ton z tego co wiem.
Czekaj, to zaraz do siebie dojdę. O, tutaj właśnie. Też możecie kiszoneczkę swoją dać, żeby krowy miały co jeść i w ogóle.
No, to jest taki mniejszy akurat. E, tutaj tak już nie da otworzyć. Jakieś palety są.
Nie wiem, w ogóle tutaj chyba mało rzeczy na tej biogazowni się otwiera i...
Tutaj mamy jakieś gówno.
Tutaj mamy e, e, kosiarcze, e, to, kurwa, przystawkę do trawy.
A wiecie, że to jest brąz? O, tu jeszcze mamy ten? No widzicie, kurde.
Do kukurydzy tu mamy, mała prasa tu rzeczywiście.
Bajeczna jest ta mapa w ogóle. New Holland.
To oczywiście znowu kurna straż pożarna. I tu możemy znowu kronę kliknąć.
Pomoże ci strażak sam.
Tu sieczkarnia jest oczywiście, nie Deutsch.
No właśnie. Ja wam mówię, pobierajcie tą mapę, zarąbista jest.
Tu oczywiście możemy kłaść belki, tu raczej sprzedaży nie ma, tutaj nie widzę triggerów.
Właśnie.
Tak, tu nie ma triggeru, możecie bez problemu sobie tu kłaść. Ale tych belek właśnie nie da, bo to są przez piąty tora.
Spokojnie.
Chyba że... Nie, musicie to sprawdzić, my jeszcze tego nie testowaliśmy.
Właśnie. Bo my jak gramy, to dopiero doszliśmy do tego, że kosimy kiszonkę też. W pięciu lat.
Ale ja ogólnie na swoim tym już skosiłem wszystkie zboża. E, oczywiście Bro Barbena pozdrawiamy, oczywiście twojego brata Hiciorka.
No właśnie. No, hiciorka, który siedzi na górze, nie wpuściłem go. <laughs> Właściwie ty go nie wpuściłeś. No dobra, to chodź na mapę.
Oczywiście jest to z nami Hiciorek, przywitaj się.
Ja.
Tak.
Hal.
Oczywiście <laughs> Reseta, to tak.
To tak.
To kończymy, a to ten odcineczek.
A w ogóle to dlaczego ty się odzywasz, jak ja nagrywam, kurde? Ja się pytam.
<laughs>
To to ty nagrywasz, czy ja nagrywam? No właśnie, no to...
To oczywiście zapraszam na naszego T S A.
Do widzenia.
Siema, siema, siema.
Wtorek. No jak zawsze.
<laughs>